Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku na moim kanale z Klubu Romantyki. Odcineczki z głosem. Ach, wysłowić się nie mogę. Grzeszny Londyn, część, jak się nie mylę, czwarta odcinka 11, czyli ostatnia. Kończymy tę historyjkę, ten rozdział w zasadzie jeszcze nie historyjka. No i co, ten odcinek też już miałem nagrany, więc nagrywam jeszcze raz i ja mam nadzieję, że pójdzie mi równie sprawnie jak w poprzednim. Proszę odpowiedzieć. Emanuje z niego fala pobłażania. Nie wiem, co pani sobie wymyśliła, ale dam pani radę. Proszę się trzymać od niego z daleka. Proszę mną nie komenderować. Komenderować, dobrze przeczytałam. Jak pani chce, ale piast jest nazbyt silny. A jego przechrzci jest ich coraz więcej. Skończywszy pouczającą przemowę, ze znużeniem wypuszcza powietrze. Jak gdyby słowa przychodziły Glastinowi z trudem. A teraz proszę mnie zostawić. Chwieje się ledwie zauważalnie. Jedną ręką trzyma się za bok. W oczach miga cień bólu. Co to? Krew? Jest ranny? Na koszuli pod jego palcami widać czerwone plamy. Czyż to nie rana, którą zadał mu Sherlock? A może Glastin ma i innych wrogów? Jakby to jest chyba oczywiste, że ma innych wrogów. Nie jest raczej kolorową wróżką, przyjaciółką wszelkiego stworzenia, tylko bardziej negatywną postacią w tej historii. Przepraszam. Klasyczny odcinek bez ziewania to nie odcinek. Pojawia się coraz więcej pytań, jednako gospodarz domku nie ma zamiaru na nie odpowiadać. Proszę odejść, to nie jest miejsce dla pani. Co to? Rozkaz czy błaganie? Dojrzawszy jego słabość, nie chcę ustępować. Mogłabym na niego nacisnąć. Teraz, póki jest prawie bez sił. Dumnie unoszę podbródek i podchodzę bliżej. Teraz nie mam już najmniejszych wątpliwości, że Glastin jest chory. Nazbyt blada twarz, drżące ręce. Pan wybaczy, ale dziś ja decyduję. Jego oczy błyskają żółtym ogniem. No. Przepraszam. Uff, a mi się troszeczkę... Coś mnie tak przytkało. Na policzkach pojawia się lekki rumieniec. Nie chciałem tego, ale będę musiał. Wyciąga przed siebie rękę i wypowiada. Jakieś znowu zaklęcie. Na koniuszkach jego palców pojawiają się iskry. Co on wymyślił? Zaczynam czuć skórą magię, a serce napełnia się trwogą. Przypominam sobie, jak odrzucił piast blal, jak piórko i kulę się w środku. No myślę, że takiego zaklęcia przeciwko tobie nie zastosuję, bo nie jesteś aż tak niebezpieczna. Nie mogąc powstrzymać strachu, cofam się. Zasłaniam się rękami, choć to pewnie nie pomoże. Jąka się, kaszlę, próbuję powtórzyć. Próba kończy się atakiem kaszlu. Bezsilny mężczyzna opiera się o ścianę.
Na jego koszuli pozostaje kilka kropli krwi. Nie najlepsza pora na czarowanie. Mogłabym panu pomóc, albo pana zabić. Czego pani chce? Już powiedziałam. Nie oponuję. Zaczyna mu brakować sił. Dobrze, proszę tutaj. Powstrzymując grymas bólu i zginając się w pół, Glastin odsuwa aksamitną kotarę i skrywa się za nią. Czy powinnam mu ufać? Może to zapasowe wyjście. Życie nauczyło mnie wszędzie wietrzyć podstęp. Czekam minutę, 5, 10. Glastin nie wraca. Czy aby nie uciekł? Podchodzę do portiery, odsuwam ją ostrożnie. Odwracam się zawstydzona. Rzeczywiście jest ranny. Takt zmusza mnie do wycofania się. Pozwólcie, że się napiję. Bo niestety robi się coraz cieplej, to znaczy stety, bo już miałam dość trochę zimy. <clears throat> Wy pewnie też. Więc trzeba będzie pić. Pamiętajcie o tym, że woda jest bardzo ważna. Nie warto się odwadniać. Do okazania szacunku dla intymności. Lecz jakieś inne uczucie pcha mnie do tego, żeby znów zajrzeć do środka. A nuż to magia fery? Odbiera dziewczynom rozum? I sama nie zauważę, jak poddam się czarom. Ofukuję siebie. Co mnie naszło? To tylko młody człowiek z zadrapaniem na boku. Być może mogłabym mu pomóc i tym samym zdobyć jego przychylność. Tak rozmyślając, wciąż nie wiem, co robić. Wreszcie, kiedy oczekiwanie staje się całkiem nie do zniesienia, podejmuję decyzję i wchodzę do niego. Zdjąwszy palto, żeby nie przeszkadzało, znów odsuwam zasłonę. Za moimi plecami opada miękka kurtyna. Prosiłem, żeby pani poczekała. Można grzeczniej? Poza tym chcę pomóc. Wskazuję wzrokiem bandaże w jego dłoni. Nie bardzo daje pan sobie radę. Mam już doświadczenie. Robię aluzję do naszego pierwszego spotkania. Glastin milczy. Jego uważny wzrok bada mnie, ocenia. Pozwoli pan? Sięgam po bandaże i przypadkiem dotykam nadgarstka młodego człowieka. Po ręce przebiega dreszcz. Proszę się nie bać. Ludzie porównują magię Fery z impulsem elektrycznym. Ona leczy od środka. Nagle zaczynam się czuć jak głuptas. Przyszłam pomóc, a on sam daje sobie radę. W takim razie pójdę. Już zbieram się do wyjścia, lecz on mnie zatrzymuje. Proszę zostać. Z opatrunkiem będzie jednak wygodniej. A jak pani widzi, nie bardzo sobie z nim radzę. Glastin podchodzi bliżej. Jak zaczarowana biorę z jego ręki bandaż i zaczynam obwiązywać muskularny, gładki tors. I tu kolejny raz muszę strzelić facepalma po prostu, bo za każdym razem ten opis po prostu mnie... Umówmy się, ja wiem, że to jest wyidealizowane, ale czy możemy chociaż raz nie mieć tej idealnej sylwetki? Dobra, Sherlock Holmes jest wychudzony, ale wiecie, co mam na myśli. Nie każdy facet ma gładką klatę, bo nie każdy ją goli. Nie każdy ma muskularną, a w zasadzie większość nie będzie mieć muskularnych, ponieważ większość nie ćwiczy. A nawet jeśli ćwiczył, to nie każdy bardzo jakoś rozbudowuje, tak? Umówmy się, więc...
Dobra, chyba się już wystarczająco nagadałam. A teraz dodatkowo, a ładna ilustracja. Teraz dodatkowo chodzę na siłownię, więc doskonale zdaję sobie sprawę z tego, jak w końcu to wygląda. To nie jest tylko tak, że o, idę poćwiczyć. Teraz jako osoba, która ma już trochę praktyki, ma trochę tej teorii, ciężko jest mi przypomnieć sobie, jak myślałam kiedyś, kiedy nie ćwiczyłam, że jak wygląda sport. Bo to jest coś zupełnie innego, tak? Wam się wydaje, że wiecie, co to jest ćwiczenie, a większość osób, które się w ogóle tym nie interesują, nie mają pojęcia. Naprawdę, to dzisiaj zdarzają się trenerzy, którzy nie wiedzą, jak się poprawnie ćwiczy, tak? Dobra, nieważne. O, przepraszam, o nie. Znowu ziewam. Kto by się spodziewał? Kiedy kończę, mężczyzna nie wygląda już na tak chorego. Dziękuję. Teraz przynajmniej przestanę brudzić koszulę. Haha, aleś ty zabawny. Wciąż nie mogę zapomnieć tego wrażenia. Dreszcz od przypadkowego dotyku. Więc rzecz magii. Tak, niedługo będę cały i zdrowy. Przenoszę spojrzenie na jego żyłę. Emanują słabym fioletowo-błękitnym blaskiem. Chciałabym znowu poczuć jego wyładowanie. Ale czy to wypada? Nie, to przesada. I powtórzę to, co powtórzyłam wtedy, co powiedziałam wtedy. Tak, jeszcze pamiętam ten mój komentarz, że nie będzie czerpała żadnej energii z rannego, no bez przesady. Powstrzymuję się, przegryzając wargę. Nawet na odległość czuję fale emanujące od ciała Glastina. Mimowolnie oceniam jego ciało, włosy, twarz i cieszę się, że go nie zabiliśmy. Jest za ładny, żeby umierać. I tutaj nasza Maja, i to też powtórzę, co powiedziałam w tamtym odcinku, który się nie nagrał, hehe, że wpadła w ten taki, ta taka pułapka psychologiczna, że mamy tendencję do uniewinnienia ludzi, którzy są piękni, w cudzysłowie piękni. I mnóstwo jest przypadków oraz gloryfikowania przestępców tylko dlatego, że byli atrakcyjni. Nie potrafię teraz podać przykład, znaczy mam w głowie jeden przykład, ale nie pamiętam, jak się ten chłopak nazywał, taki młody, około 20 lat miał, co na pasach zabił. Po prostu jechał bardzo szybko i zabił tam matkę z dzieckiem, prawdopodobnie, jak dobrze pamiętam. No i dostał za to bardzo surowy wyrok, co jest jak najbardziej karą odpowiednią, ponieważ pozbawił życia dwie istoty. Więc tego nie neguję, ale jest grono spore młodych nastolatek, które go broniły, bo jest przystojny i przecież jak taki przystojny człowiek może popełnić przestępstwo? Fakty mówią same za siebie. No i tutaj do tego to piło, że ona ma takie, że jest za ładny, żeby umierać. Jeśli zasłużył, to znaczy nie, nie ma kary śmierci, ale jeśli zasłużył na jakąkolwiek karę, sankcję, to tak, to powinna ona zostać zastosowana do popełnionego czynu. Proste, logiczne. O mało nie wypowiadam tego głośno i znów zagryzam wargę. Blask idący od żył powoli gaśnie. Glastin nie różnił się od zwykłego człowieka.
Oboje tego nie zapomnicie. A szkoda, czasem wolałabym niektóre rzeczy zapomnieć. Na przykład to, że przez przypadek dałam takie, wiecie, punkty relacji poprzez ten wybór diamentowy z Glastinem. Właśnie relacji z Glastinem, mimo że idę ścieżką Sherlocka, ale nie jestem z tego dumna. I nie wiem, czy mówiłam to w poprzednich odcinkach, czy nie. Czy to było w tych nienagranych. Przepraszam. Ale nie jestem dumna, że idę ścieżką Sherlocka. Już chyba wolałabym 100 razy kogokolwiek. Kogokolwiek innego, przepraszam. Ślina mi napłynęła <laughs> to później. Mam dla pani propozycję. Jeśli pani chce, wyleczę pani rękę. Zrobię tak, jak było. Słyszę słowa, ale ich sens nie od razu do mnie dociera. Są zbyt nierealne. To możliwe? Absolutnie, ale w zamian. Odejdzie pani i powie swoim przyjaciołom, żeby przestali mnie prześladować. Wciąż jeszcze nie mogę ułożyć sobie tego w głowie. Odzyskać rękę w zamian za tę? Znowu być normalną. Moje serce napełnia mnóstwo uczuć. Radość, podniecenie, nadzieja i smutek. Przyzwyczaiłam się do mechanicznej. Niekiedy jest z nią nawet wygodniej. Zmęczony głos przerywa moje rozważania. Lecz jest pewien niuans. Przepraszam was bardzo, ale mój królik mnie drapie po nodze. Prawdopodobnie jest głodny. Dokładnie tak jak myślałam, jest głodna. To i tutaj rzucę, niech sobie je. Aby odzyskać rękę, będzie pani musiała zażyć magię. Czyli eliksir? Nie, wleję w panią nieco magicznej siły. Będzie obecna w ciele przez jakiś czas, a potem zniknie, jeśli nie będzie jej pani podsycać. Podsycać w sobie magię? Oh, przepraszam, brzmi jak rada Noacha, żeby oliwić rękę. Ja naprawdę, powiem wam tak, nie jest późno, jest 15. Nie powinnam <laughs> ziewać. Proszę się zdecydować, mam już mało sił. Spoglądam na swoją rękę. Idealny mechanizm. A ile jeszcze mógłby w niej ulepszyć Almirach? Ale tu przed oczami pojawia się inny obraz. Zdrowe ciało o magicznych sposobnościach. I tutaj pewnie miałam, wiecie, kawałek tej opcji drugiej, więc zdecydowałam się zrobić screeny tylko już tej właściwej, bo po prostu szkoda mi czasu. Więc wybieram ludzką rękę z magią, jeśli to w ogóle możliwe. Wciąż jestem pełna sceptycyzmu. Glastina to wcale nie obraża. Proszę to wypić. Podaje mi flakonik. Płyn wewnątrz jest gęsty i cierpki, lecz smak odchodzi niebawem na drugi plan. Czuję ją, swoją rękę. W miejscu metalu pojawia się delikatna aksamitna skóra. Podoba się? To przecież... O bogowie! Z pleców tryska kilka srebrzystych iskierek. Z początku będzie pani mogła wyczarować coś prostego. Zachwycam się prezentem, a Glastin rzeczy. I dostajemy 3 punkty ze światów. Na tym skończymy. Żegnam. I proszę pamiętać o naszej umowie. Klaszczę w dłonie.
Przepraszam. Dookoła zaczyna się kłębić fioletowy dym. Stopniowo zacierają się kontury wszystkich przedmiotów. I nie widać już ich gospodarza. Kiedy powietrze staje się przezroczyste, nic już nie ma. Na miejscu chaty jest tylko błoto i brud slumsów. Wszystko zniknęło. Och, znowu uciekł. O, koniec. Okej. <laughs> Można i tak, nie spodziewałam się, szybko poszło. Więc dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego odcineczka. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach. No i do usłyszenia już niebawem w kolejnych. Cześć. Pa, pa!